Bardzo proszę o spokój, wznawiamy obrady. Proszę o spokój. Przechodzimy do punktu 12. Jest to projekt uchwały w sprawie wyboru metody ustalania opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz stawki jej opłaty. Bardzo proszę pani kierownik o przedstawienie.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, w imieniu Pana Burmistrza przedstawiam projekt uchwały w sprawie wyboru metody ustalenia opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz stawki tej opłaty. W projekcie tej uchwały ustalono stawkę podstawową za segregowanie odpadów w wysokości 33 zł oraz stawkę opłaty w przypadku stwierdzenia niedopełnienia obowiązku selektywnej zbiórki odpadów komunalnych w wysokości 99 zł osobę miesięcznie. Trzykrotność stawki opłaty podstawowej została wzięta z ostatniej uchwały, która została ustalona w dniu 27 listopada 2019 roku. Projekt uchwały został przygotowany w oparciu o dane, jakie posiada urząd, przede wszystkim w oparciu o wyniki zamówień publicznych, o oferty, które złożyli oferenci. Wzięto pod uwagę koszty działania systemu, liczbę mieszkańców zamieszkujących daną gminę, ilość wytwarzanych na terenie gminy odpadów komunalnych, wpływ do budżetu pomniejszony o nieściągalność. Projekt tej uchwały został omawiany na dwóch spotkaniach oraz na posiedzeniu Komisji Gospodarki Komunalnej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Opinia komisji, panie przewodniczący.
Wysoka Rado, Komisja Gospodarki Komunalnej w dniu 6 lutego opiniowała przedstawiony projekt uchwały w sprawie stawek za zagospodarowanie odpadów komunalnych. W wyniku dyskusji komisja doszła do pewnych ustaleń. Głos zabierali radni, którzy mieli konkretne propozycje. Także wyjaśnień udzielał pan burmistrz oraz pani kierownik.
Przedstawiane ceny przez panią kierownik wynikają, tak jak powiedziała, z twardych dokumentów, z twardych cyfr, które wpłynęły w drodze ogłoszonych przez Urząd Przetargów i cen rynkowych obowiązujących w tym zakresie. Tak jak gdyby tutaj komisja została podstawiona bez wyjścia, bo po prostu nad pewnymi cyframi trudno tutaj dyskutować i podważać ich autentyczność. W wyniku dyskusji uznano jednak, że proponowana kwota jest zbyt wysoka, aby obciążać nieudolnością systemu w 100% naszych mieszkańców. W związku z powyższym została zaproponowana przez kolegę radnego Płacheckiego, poparta przez kolegę Dubiela i kolegę Kowale, stawka 27 zł. I druga propozycja wiążąca się z tym, czyli za niewypełnianie obowiązku segregacji, kwotę komisja zaproponowała 70 zł. W wyniku tej dyskusji, rozmowy, dialogu poddałem powyższe formalne wnioski pod głosowanie. W wyniku głosowania wnioski te stały się wnioskami prawomocnymi komisji, do których zostałem zobowiązany, aby je przedstawić Wysokiej Radzie. I tak komisja wnioskuje, aby w paragrafie pierwszym w ustępie drugim cyfrę 33 zastąpić cyfrą 27. W paragrafie pierwszym ustęp trzeci cyfrę 99 zastąpić kwotą 70. Pozostała treść uchwały nie budziła wątpliwości komisji i została zaopiniowana pozytywnie. W związku z powyższym w treści tutaj, w której zaproponowałem z poprawkami komisji, uchwała zaopiniowała te dwa wnioski pozytywnie, które przedstawiam Wysokiej Radzie i panu przewodniczącemu do przegłosowania przez Radę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Radny Heckert. Proszę.
Dziękuję, panie przewodniczący. Chciałbym zgłosić trzy wnioski.
W powyższej sprawie. Pierwszy wniosek formalny w sprawie stawek za wywóz odpadów komunalnych. W nawiązaniu do zaproponowanego tekstu projektu uchwały w sprawie wyboru metody ustalania opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz stawki tej opłaty, a także zmiany uchwały nr 15 143 2019 Rady Miasta i Gminy Szamotuły z dnia 27 listopada 2019 roku, wnoszę o zmianę wysokości stawek za wywóz odpadów komunalnych w kwotach. Odpady segregowane 18 zł brutto od osoby, odpady niesegregowane 54 zł brutto od osoby. Uzasadnienie. W minionym tygodniu skontaktowałem się z dyrektorem Związku Międzygminnego GOAP, z panią dyrektor Katarzyną Stróżyk i uzyskałem następujące informacje. W gminach zrzeszonych w Związku Międzygminnym GOAP ceny za odbiór odpadów wynoszą od 14 do 16 zł za odpady komunalne zbierane w sposób selektywny oraz odpady zbierane w sposób nieselektywny 30 zł. Jak mnie poinformowano, Związek Międzygminny GOAP nie jest instytucją zamkniętą, to znaczy, że można podjąć starania o przystąpienie do związku. Zważając na powyższe, zaproponowana przeze mnie stawka mieści się w realnym przedziale cenowym, a usługa może być realizowana przez funkcjonującą instytucję. I to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa to jest kolejny wniosek, pytanie. Prosiłbym o przedstawienie następujących informacji. Pierwsza to jest taka. Jaką metodą i na jakiej podstawie obliczono stawkę zaproponowaną w projekcie tekstu uchwały, który pan przewodniczący dzisiaj zaproponował? Drugie to mam pytanie, dlaczego pomimo zapytania skierowanego przez nasz urząd w maju 2019 roku do Związku Międzygminnego GOAP i odpowiedzi, jaką Związek Międzygminny GOAP przesłał do naszego urzędu, prosząc o podanie danych potrzebnych do obliczenia kalkulacji, nie podjęto dalszych rozmów i nie przekazano danych pozwalających na obliczenie przez Związek Międzygminny GOAP szczegółowej oferty dla naszej gminy. Myślę, że nie wszyscy z Państwa nawet wiedzą, że takie pismo w maju zostało skierowane do GOAP-u i GOAP na to pismo odpowiedział. Trzecia sprawa, to mam pytanie, kiedy pan burmistrz ogłosił przetargi na odbiór odpadów i gdzie są specyfikacje do tych przetargów? I trzecia sprawa.
Pytanie też, kolejny wniosek. W jaki sposób zamierzacie Państwo rozwiązać problem pobierania stawek za odbiór odpadów wytworzonych w wyniku prowadzonej działalności gospodarczej, jeżeli adres rejestracji działalności gospodarczej jest inny niż miejsce realnego wytworzenia odpadów związanych z działalnością gospodarczą? Czy adres rejestracji działalności gospodarczej jest obarczony podwyższoną opłatą? Wiele osób prowadzących działalność gospodarczą ma firmy zarejestrowane w miejscu zamieszkania, a działalność i odpady z nią związane wytwarza w zupełnie innej lokalizacji. Opłata za odpady powinna być realna, to znaczy dotyczyć odpadów z działalności tam, gdzie one występują, a nie odpadów pod adresem rejestracji. To są trzy wnioski, z tym, że ten pierwszy wniosek o zmianie stawki uważam w tej chwili na tą chwilę za najważniejszy, żebyśmy mogli go przegłosować, panie przewodniczący.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.